Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zobaczymy, jak, jak i ile jajek zniosą nowe kurki. Jest to następny dzień. Wczoraj, wczoraj je przywiozłem. Ok. Tutaj trzeba oczywiście wszystko kurczakom. O, patrzcie, mamy dwa jajeczka. Także bardzo dobrze. Zobaczymy, czy może będzie trzecie. Mm, tam seramy cały czas u siebie w klatce. Oby tak zostało. Więc lecimy do niosek. Ok, jesteśmy. Tutaj włożyłem te wytłaczanki, żeby mi tutaj kot nie narobił. Chociaż mia- miały otwarte koty, także nic by nie zrobiły. Ok, więc tak wygląda tutaj w kurniku. Trochę tych kur się zrobiło. No i co? Otwieramy. Niech wychodzą sobie. No, wychodźcie, wychodźcie. Dobra. No i widzimy się później na zbieraniu jajek. Zobaczymy, ile jajek zniosą dzisiaj. O, sobie ładnie zeskakują. Okej. Kogut, co tam robi? No. Okej, widzimy się później. Dobra, więc jest już ta godzina. Jeszcze jest jasno. Pokażę wam zresztą. Jest o tak. Jest jasno. Ale jest już, myślę, ta godzina, że te jajka można zebrać. Także sobie zbierzemy. Weźmiemy wytłaczankę na dwadzieścia. A tutaj jedna popsuta. Tu weźmiemy trzy wytłaczanki w razie czego. Ok, i zobaczymy, ile tych jajeczek będzie. Tutaj ten jeden kogut właśnie jest w złym stanie, nie wiem, co mu jest. No i zobaczymy, ile tych jajek będzie. I czy kurki już zaczęły się nieść. Więc widzimy się, jak już będę tu zbierał. Dobra, więc tutaj pod kurką mamy jedno jajeczko. Tutaj mamy trzy jajka. O, o, jedno pęknięte, ale bardzo duże. Patrzcie sami. Nie wejdzie nawet tutaj. Ale pęknięte. Tutaj mamy jeszcze dwa. Tutaj jedno. Tu mamy dwa.
Okej. Tu nasza kurka. Kwoka. Mamy tutaj również dwa. No i tak powiem wam, że za wiele tych jajek nie ma. Spokojnie, to jest ta nowa kurka. Zobaczymy, jak ona tutaj... A, ona tu ma chyba trochę jajek. Coś widzę. Tak, ona tutaj coś ma. Kurde, no nie mówcie. Ajajaj. No tak, już wszystko jasne. Nowe kury mają za mało... E, za mało wapna. Bo jaj, bo jajka mają słabe skorupki. Także tak jak mówię, muszą dojść do siebie. Trochę witamin, różnych rzeczy i będą się niosły, bo te jajko najpewniej od nowej, te, te również. Zobaczymy, czy te też ma taką słabą. No to też nie jest najmocniejsze. Okej. Dobra. Ale bierzemy. No tutaj to już jest sama skorupka. Tu można to tam o, tak zrobić i dać tu kurom. Okej. Dobra, muszę umyć, wytrzeć o coś rękawice i widzimy się u ozdobnych kurek. Okej. Sprawdźmy ile. O, patrzcie, trzy jajeczka. Od białej, od szarej i od drugiej szarej najpewniej. I te jajeczka już muszę wziąć, bo to są bardzo ładne jajeczka, a może i od jakiejś nowej kurki. W sensie od y, rudej lub, lub czarnej. Dobra, także ja odłożę sobie te jajeczka i co, zapalę im tutaj światło. O właśnie, czy seramy są? Nie, trzymają się tutaj chyba. Nie widzę ich. Tak, są tutaj. O, dobra. Okej. No więc super, mamy trzy jajeczka od silek. W końcu niosą ładnie mi i bardzo dobrze. Okej, więc moi drodzy, kurki są zamknięte, zagonione wszystkie. Yy, widziałem, że tutaj właśnie sami widzieliście, że skorupki jajek słabe. Także kurki mają na pewno za mało witamin. Yy, doleję im dzisiaj tutaj takie witaminy mam. Także trochę wzbogacą. I zwiększyłem proporcje paszy w stosunku do ziarna.
Na okres trzech do czterech dni, żeby poprawić ich kondycję i stan generalnie kurek, jajek i wszystkiego. Nie wiadomo, czy, czym tam były żywione. Może były żywione samym ziarnem, co generalnie jest bardzo złe. Żadnych, znaczy są witaminy, oczywiście, że są, ale nie ma jakichś tam dobrych witamin, które by, które by pomogły i polepszały, dodawały jakieś minerały do organizmu kury. No, tutaj ładnie kurczaczki rosną. Mi się, wydaje mi się, że już pomalutku mogłyby przechodzić do silek, ale zobaczymy. Jeszcze troszkę niech tu pobędą i wtedy, wtedy stwierdzę. Na razie niech zostaną. Tutaj czarek widzę jest, się oblizuje. Także zostawimy tu czarka, jeszcze będę tu wracał. Ale kurki zamknięte, więc widzimy się później. Ok, witam was, moi drodzy, w kolejnym dniu. Wypuszczamy kurki. Chciałem je policzyć, jak wychodziły, ale już, już się pomyliłem. Za dużo ich tam wychodziło. A wczoraj nie wiem, czy jeszcze wam mówiłem, ale y, wodę dawałem kurkom, bo miały koniec. No i patrzcie, wszystkie kurki wyszły, a jeden kogucik został. O. Nie jest chyba w najlepszym stanie. Tutaj parę jajeczek już mamy, ale to później jeszcze pozbieramy. Jeszcze jest wcześnie, więc damy im, damy im jeszcze czas na zniesienie. Dobra, więc pójdźmy sobie teraz do ozdobnych kurek. Chodź, Niluś, chodź. Okej. O, już słyszymy. Otworzę dzisiaj seramy, bo ładny dzień jest. Chociaż, chociaż na chwilę niech sobie wyjdą. Okej. Jak one szybko wychodzą. Ej, kurka, uważaj. Dobra.
Tutaj będzie chyba trzeba przekopać silką wybieg na wiosnę. Seramy znowuż mi tutaj są u silek, ale z tego względu, że wczoraj jakoś wyszły, bo kot je spłoszył. Yy, dlatego. Zaraz widzę różnicę, nie korzystając z środka właśnie tego miętal, bo od razu jest tak mokro, wilgotno. Yy, jednak powiem wam, że duży wpływ ma na ściółkę właśnie ten środek miętal, ta posypka, bo jest to odczuwalne. Jak yy, się czyści, to naprawdę o wiele dłużej jest ta higiena w kurniku i jest to odczuwalne. Także na szczęście zamówiłem te dwa worki po dwa i pół kilo. Nie jest to drogie, także naprawdę wam polecam zakup takiego. No i co? Widzimy się chyba później na zbieraniu jajeczek i innych takich. Tak się zastanawiam, że yy, wiecie co, puszczę silki, odgrodzę im tu, żeby sobie wyszły na chwilę na wybieg. Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Zresztą sami zobaczcie, słoneczko świeci, także yy, jest ładnie, nie jest zimno, więc myślę, że niech sobie wyjdą na chwilę, yy, się przewietrzą. Tutaj seramy chyba też wychodzą. No, wysz, wyszedł kogut, tam kurka się czai. O, już się schowała. No, także niech sobie wszystkie wyjdą. W końcu jest ciepło, więc widzimy się za chwilkę. Okej, więc jak widzicie, tak to tutaj zrobiłem. Starsze kurki przyszły do nich zjeść. Nie wiem, czy im bardziej smakuje tutaj. No, ale się przyzwyczają do kurek. E, troszkę. Może będą już razem. Zobaczymy. O, co ty, kurka. Te trzy kurki mam, yy, mam wrażenie, że te trzy kurki właśnie niosą. No, jak noszą, to bardzo dobrze, bo te, no te jeszcze nie wyglądają, jakby miały nosić. Te jeszcze troszkę. Ta czarna na końcu, ta ruda przed nią troszkę. Tak, yy, tak wzrostowo wyglądają właśnie. No, więc bardzo ładnie to tu wygląda. Tutaj też seramy u siebie dobrze się mają. Muszę im tam zagrodzić, bo tamtędy chyba wychodzą. Chociaż nie wiem, zobaczymy jeszcze. Damy im ostatnią szansę. Mam nadzieję, że nie wyjdą. No dobra. Niech tu kurki sobie trochę pochodzą. E, dzisiaj może im sprzątnę z tym miętalem, żeby tą wilgoć wchłaniało, bo tak to ta słoma taka słaba, powiem wam szczerze.
Mm. No, kogut nawet idzie. A kogut jest... Kogut jest bardzo spokojny, ale to bardzo. E, on się w zasadzie najłatwiej daje złapać. E, z mis, kurek, wszystkich, wszystkich w ogóle, z całej hodowli on. Jego najłatwiej złapać. Chodzi mi o nioski, o wszystko. No i tak właśnie tutaj wyglądają razem, więc widzimy się później. Minęła już godzinka, może troszeczkę mniej, a kurki chyba nie wychodzą. O, tutaj. O, dobra, mamy pewność, że ta kurka znosi jajeczka, ale kurki tak niechętnie wychodzą. O, zimno jest to, się nie dziwię zresztą. No ale zostawimy je, zobaczymy. Może wyjdą później, na chwilkę chociaż. Okej. Jeszcze pójdziemy sobie do niosek. Tutaj kurki cały czas noszą. Zobaczymy, ile dzisiaj będzie jajek. Miejmy nadzieję, że trochę już ich będzie. A tutaj jeden kogut, kurki. I tutaj przed wyjściem również kurki sobie chodzą. Tam kogucik, drugi. Okej, i tak to wygląda. Sobie ładnie maszerują. Dobra, więc bierzemy dwie wytłaczanki i idziemy zebrać jajka. Kurki już są. So, są, ale coś na grzędy się nie chcą ładować. No, także wyjdą pewnie teraz. I takie zagonię, nie chcę ryzykować niczym. I wiecie, chcę mieć wszystkie zagonione. No co kurka, wyjazd, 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 kurki, wyjazd. No już, już, już. Ty kulejesz, kurka? Oj, kurka nam jedna kuleje. Niedobrze. Dobra. Trzeba zebrać jajeczka. Tutaj pod naszą kwoczką coś mamy. No tak, wiem, że jesteś kochana, tak, wiem. Dobra, mamy dwa jajeczka. Tutaj mamy... Oj, tutaj coś gniazdo się ubrudziło. Oj, oj, oj. Będzie trzeba wymienić ściółkę. Najgorzej z takimi jajkami właśnie. Dobra. Mamy sześć. Tutaj kolejne ładne jajko. Bardzo ładne. Tutaj mamy dwa jajeczka.
Co daje nam już dziesięć. Pod kurką. Spokojnie, kurka, spokojnie. No, wyjdź, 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 wyjdź. No dobra, to daj mi jajka zebrać, chociaż jak nie chcesz wyjść. Pod kurką mamy pięć, co daje nam czternaście jajek. Okej. Więc mamy czternaście. No, dobrze. O. I tutaj pod kurką mamy trzy jajeczka, co daje nam oczywiście liczbę siedemnastu jajek. Okej. Więc mamy siedemnaście jajeczek. I, i lecimy do kurek ozdobnych. Zobaczcie, jak tam silki po dzisiejszym wypuszczeniu na cały yy, wybieg. Do starszych silek. Chyba, chyba nawet żadna nie wyszła na wybieg. Ale tam u silek starszych chodziły, więc zobaczymy, jak im się podobało. Tutaj Trixie mi zbiła żarówkę grzewczą. Co prawda już nie działała, ale jednak zbiła ją. O, tutaj patrzcie, kura idzie. Po co ona tu idzie, to ja nie wiem. O, patrzcie, zbiła mi, kurczę. Co prawda, no, przy, przepalona była i tak, ale sam fakt. No, ty kurka. Zamknę ciebie, zaraz ciebie wezmę. Trzeba tutaj, muszę tu małe przemeblowanie zrobić. Ale najpierw zamknijmy sobie kurki, bo muszę tam ogarnąć. Szczerze nie było mnie przez parę godzin w domu, więc nawet nie wiem, czy one wyszły, czy nie wyszły. Widziałem, że się kręciły u dorosłych, ale więcej już nie wiem. Okej, więc widzimy się za chwilkę. Tutaj włożyłem sobie jedną tą paszę od y, kurcząt do, tutaj do przedsionka. Z tego, tego kurnika, żeby mi tutaj nie zagradzała, tu już sobie ogarnąłem. I wszystkie kurczaczki są. I tutaj też wszystkie kurki są. Bym musiał im sprzątnąć i użyć tego środka właśnie. A, jeszcze tutaj właśnie o tych brahmach zapominam. O, brahmach. Seramam. Ser, seramach. Kurczę, coś nie mogę się wysłowić. O seramach zapominam, bo są same tutaj, ładnie grzeczne są. I trzeba je zamknąć również, więc lecimy je zamknąć.
Tutaj mamy jakieś resztki, banan, banany, yy, makaron. Także idealnie dla naszych kurczaczków. Tylko trzeba zobaczyć, gdzie one mają tą... A, tam mają tą miskę, dobra. To zaraz już po nią idę i im wsypiemy, zobaczymy. Dobra, więc mamy tutaj dla kurczaczków. O, proszę bardzo. Mamy dla nich fajne jedzonko. Zobaczymy, o. Lubią, lubią. Jedzą ładnie sobie. No, sobie pojedzą. Trochę witaminek. Yy, białka w makaronie. Banan, dużo witamin. Więc niech sobie pojedzą. A, nie wiem, czy wam mówiłem, ale wodę dałem tutaj świeżą i dużym silkom i młodym. Oj, to co ta tutaj kurka? Agresywna taka. Także wszystkie kurki wszystko mają. O, to możemy wy-, wynieść tutaj. Okej. Więc wszystko jest. I wejdziemy jeszcze, a, na chwilę do niosek i muszę je zagonić przecież, no. Okej, więc wszystkie kurki zagonione. Tutaj sobie siedzą. Tutaj. Okej, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Chyba wyszedł dosyć długi odcinek. Także z tego co wiem, lubicie dłuższe odcinki. Więc mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie o łapce w górze. O łapce w górę. Jezu, zawsze mi się to... Miłym komentarzu i oczywiście dajcie suba na kanał, bo y, kanał się rozwija niesamowicie. No i oby się rozwijał jeszcze bardziej na wiosnę, dużo nowych pomysłów i coś mogę zdradzić, że na wiosnę to wy będziecie sterować kanałem, więc będzie dużo, ale to dużo, myślę, że nowych nabytków, nowych zmian, ulepszeń. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!